Siwy! Po co ci dwa miecze?
Dzięki, panie, żeście nie wszczęli burdy z tymi ordyńcami.
Chcę tylko wiedzieć, gdzie jest Hendrik.
Mieszka we wsi Wrzosowa, za wzgórzem.
Zupełnie inne powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy. I ta mgła. Co się tu stało? Mów po kolei.
Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie, gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć, jak może cierpieć.
Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma.